W dzisiejszym odcinku nauczymy się trochę o poczcie e-mail. Nauczymy się, jak wysyłać wiadomości, jak zakładać takie konto i jak z niego korzystać. Pierwsze, co należy zrobić, to wejść w przeglądarkę Google Chrome, dla przykładu, i wpisać www.gmail.com. Kliknąć załóż konto. Gdy już macie menu utworzenia konta, wpisujecie swoje imię oraz nazwisko, choć jest ono opcjonalne. Tutaj do przykładu Jan Kowalski, klikamy dalej, ustawiamy naszą datę urodzenia. Tutaj takie podajemy przykładowe dane, wybieramy płeć i podajemy, jak chcemy, żeby nasz mail się nazywał, nazwa użytkownika. Na przykład tutaj będzie kowalskijan@gmail.com. O, tutaj się tak zdarzyło, że jest zajęta, ale teraz jest już wszystko. Gdy przejdziemy dalej, ustawiamy hasło. Pamiętajcie, żeby było ono silne, zawierało jakieś znaki specjalne, duże litery, małe litery, żeby po prostu było silne. I wpisujemy hasło i jeszcze trzeba je potwierdzić. Tutaj mamy możliwość zapisania naszego hasła, żeby automatycznie jak wejdziemy, to nam się logowało. Możemy podać też opcjonalnie numer telefonu, ale nie musimy tego robić. Gdy już przejdziemy, to mamy konfigurację, na co będą mogli sobie pozwolić, a na co nie. Możemy oczywiście wybrać, ale trzeba przejść przez to wszystko zgadzając się, bo nie ma innej opcji. Następnie, gdy jesteśmy już na głównej stronie naszego Gmaila, mamy po lewej stronie pasek, na którym są różne, po prostu możemy tutaj różne rzeczy wykonywać. Pierwsza pozycja to jest odebrane, ale najpierw skupimy się na wysłanych. Wysłane to są te, które wysłaliśmy już maila do kogoś, a odebrane to są te, które wszystkie do nas przychodzą. Następnie, jeśli chcemy wysłać do kogoś maila, klikamy ten przycisk utwórz i mamy tutaj takie menu, nowa wiadomość, wysyłamy, wpisujemy maila, do którego chcemy coś wysłać, temat oraz treść, jaką chcemy komuś podesłać.
Następnie, gdy już mamy wszystko to, co chcieliśmy, podpięte, klikamy w wyślij. I to w sumie na tyle. Dziękujemy za dzisiaj.